Dzisiaj gramy w bardzo popularną grę, która się nazywa Jak ukraść brainroty. Mamy tutaj naszą bazę i się to zamyka. Jest bardzo popularny na TikToku. Jakby co, ja tutaj... Nie, ja prawie w ogóle nie tam tylko spróbowałem. To jakieś goście są, mamy pułapkę w ogóle. I takie są niby techniki. I coś jakieś brainroty z... Co to w ogóle jest? Jakieś brainroty tutaj są, jakieś... O Jezu, loko, to jakieś tripi tropi.
Bambini Crostini.
<laughs> Piti Crostini. Śmieszne, śmieszne. To... O Jezu. Co to są za lagi? To te brainroty mi tak pod tym. O, ten jest chyba fajny.
Sigma Boy.
Legendarny jakiś. 300K kosztuje aż. O, Lucky Block. No nie mogę kupić Lucky Block.
Lucky Block. Lucky Block.
Pierwsze, co trzeba ogarnąć tutaj. Dobra, co trzeba ogarnąć? Ja zablokowałam bazę. Nie wiem, co tu się dzieje. Odrodzenie. Tri cuca i szympansini bananini. Powinien się zrespić, no. O, tutaj mamy. Nie, to jest bananita dolfinita. Ja potrzebuję szympansini bananini, a nie bananita dolfinita. Więc nie wiem, gdzie oni są. No kurde, ale mi no ten, muszę zablokować bazę. Tylko free skin? O co to jest? A co to jest? To jest jakiś event? Hej. No hej. Co tu się dzieje?
Blueberrini Octopusini.
Co tu się dzieje?
Bombomini Gusini.
Co jest? Co jest? Ja nie mogę. Ja nie mogę, sobie zrobiłem miniaturkę tutaj do filmu w ogóle. S? Dobra. Why everyone spamming semi wake up? I don't know, nie? <laughs> Co tu się dzieje? Jakiś event jest. Chyba jacy sobotę są eventy. A co weźmiemy tego pomarańczowego, ładny jest. No gdzieś tam... O, jest! No nie, to jest Dolfinita, a sobie ją weźmiemy. Taka. Tako.
Tako. Co tu się dzieje? O, mamy tripi trupi. I do tego jeszcze pomarańczowa. O kurde. Dobra, mamy jednego. Jeszcze trzeba tego bananita bombata. A jeszcze tą wezmę normalną, jakby tamta pomarańczowa była zła. I tako. Let's start with Tuwalak Sigma Boy. A jak ktoś mi kradnie. O ty szmato. Bambici, chce mi ukraść jakieś moją rzecz. Tak się nie robi. No, idź sobie. Co jest? Nie wiem, co sobie brać. Wezmę jakieś pomarańczowe, sobie coś biorę. O, nie wiem, co brać. Stop spamming semi wake up. Czemu? Nie kumam. No gdzie? O, w ogóle wszystko jest kolorowe, XD. Pierwszy raz gram w tą grę i jakiś event. Can we spawn we instant? Mocna.
Cheese, shell, cheese, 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 cheese.
No, wezmę sobie tego.
Salamino pinguino.
Rypy, patapim.
Salamino Pinguino.
Mocno. Dobra, weźmy kasę, zbierzmy. Jest, mamy! Będę mógł rebirtha zrobić.
Cheese, cheese,
No nie mogę. Nie mogę. Kurde. Wezmę go. Ech, Jezu. Szybko go, szybko go, szybko go. Bo go stracę. To jest ten? Chyba tak, no.
Chimpanzini bananini.
Tak, to jest chyba się nie bananini. Będziemy mieli rebirtha. O kurde. A, to. Dobra, rebirtha robimy. Trulimero Trulicina. A to jest Tripi Tropi. Ej, co to jest Trulimero Trulicina? Aha, gdzie mam złego? No, to jest jakieś akustyczne. Dobra, sobie weźmiemy jakiegoś pomarańczowego, bo on są chyba rzadkie, ale ja nie wiem w ogóle, 10 minut oddaję, to chyba. Nie wiem, co to jest w ogóle. Co to jest? Tung, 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 sahur. O, sobie go wezmę.
Trick track
Nie wiem, to jest, że nie mam miejsca. Muszę coś sprzedać.
Avocadini.
Mam coś na górze?
Niby mam, ale jakieś, nie wiem. Dobra, sprzedajemy to. To sprzedajemy, bo to nic mi nie daje. To, maybe I should start streaming the events and dancing? No może. O, no to tego, jakieś mega coś tam, jak chcę to. No co to, kurde? Dawaj mi to. Tung, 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 sahur. Ile tych tung, tung, tung sahurów jest? To gdzie jest ta moja jakaś, nie wiem, bombata suchara? Co to w ogóle za event jest? Że co, że co tydzień takie są? Niby podobno. Mocne.
Giraffa celeste.
Girafa Celestri.
Giraffa celeste.
A co to jest? Nie mogę przejść. To może coś fajnego się tam. O, strefa zabierania. Co to? Fuse Machine. 4 brain to fuse. Nie wiem. Jak jeśli chcecie ze mną pograć lub nie podekspić, to mówcie. O, co to wziąłem przypadkowo. A ja tego nie chcę, no weźcie sobie to ode mnie, no. O, to też sprzedajemy. Szukamy czegoś lepszego. Ta, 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 ta. Słabe, słabe. Gdzie jest to moje tripi coś tam? Kurde. O, tung, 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 sahur. Lawa blok. I co się dzieje? No ciemno jest. Co to? Ojeju. Zawsze to samo? Tu, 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 tu. Mocne. Chyba się skończył event już. Ja tam nie wiem, ale mamy nadal dwa razy lata. Ja tam nie wiem. Gdzie jest moja trippy trop? Everyone the club dance or. Daj się tańczyć, no dawaj. Tum, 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 tum. Mocno. A gdzie to moje trippy tropy? Ja ją przegapiłem, czy co? No, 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 no. Ej, o nas? Nie, to nie to. S? Cześć, cześć. <laughs> No gdzie to moje trippy coś tam, no. Może inni to mają.
Avocadini gu.
Nie, to mam koziowe kuzyni mają jakieś mocne. No gdzie to jest, ludzie? Dobra, ale... Nie wiem, co mam zrobić. Ej, na dole jakiś super lekarz. Dobra, może tam...
Pandaccini bananini.
O, co to jest? Co to chcę? No i ty, zabierają mi to. No to chcę.
Bombardiro.
No, aha. Nie mogę kupić. Bombardiro Krokodilo to ja wezmę sobie.
Bombardiro, bombardiro crocodilo.
Z chęcią. Ty chamie. No co za lagi, no. Tun, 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 tun. To jest ona? To jest ona, to jest ona, ja nie mogę. Mamy ją. Tun, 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 tun. Robimy rebirfa. Co tu się dzieje? Retracyjny, ja tańczę w ogóle. Muszę mieć 12 milionów. Porąbało. Dobra, to sprzedaję, wszystkie rzeczy sprzedaję. Mózgi sprzedam. Jakiś najważniejszy trzeba zostawić. Tego bananin tego zostawię sobie, bo on... Lava Brock for everyone. Znowu? Okej. Mocna. Mocna. <laughs> To nie myślę, że to druga, to, że tyle czekałem. To coś się stanie, czy nie? Ej, okej, it's concert time. Nie, żaden koncert. Już mam dość koncertów, <laughs> wszystkim znowu tańczyłem ile można. Dobra, idę okraść tą gówniarę. Nie ma nic dobrego, daj mi wyjść. Muszę się zdecydować. Ale miało fajne. O. Dobra. Mieliśmy rebirfa, jakiś event tutaj jest nadal. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że będziecie chcieli więcej tego kontentu. No i co? Dzięki za uwagę.